Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Idziemy zobaczyć miejsce. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Problemy, problemy. Ostatecznie będziemy musieli szukać kempingu. Musisz stąd wycofać.
Zniszczyłeś zamek.
Ale oni nam bardzo, bardzo pomogli. Dojechaliśmy na kemping. Znaleźliśmy po drodze. Mamy pierwszą linię brzegową, więc jest naprawdę dobrze, aczkolwiek kemping jest, no jest co? Jest spory, jest większy. O, tak nazywa się nasz kemping. Tu mamy nazwę i tu mamy cały plan kempingu, także już jesteśmy, tak, już jesteśmy zameldowani. No i co? Nie pamiętam, ile tu płacimy, 78 chyba. Dzisiaj jest strasznie, strasznie gorąco, zresztą jak każdego dnia. Przy wjeździe mamy recepcję. No i co, jedziemy na nasze miejsce. Fajnie, bo ze względu na to, że mamy tą pierwszą linię brzegową. Może takie samo, <laughs> no w zasadzie jak było tam. Wiadomo, pewnie będzie większy problem, jeżeli chodzi o oglądanie rybek przez dzieciaki, bo w morzu, bo jest więcej ludzi, to pewnie będzie mniej dziko w morzu. Myślę, że może być problem z obserwacją, chociaż może nie. No dobra, chodzi mi o to, że tutaj widziałam, że też jest po chwili dość głęboko, to może i coś tam będą mogły obserwować, może będą jakieś rybki, no sama nie wiem. Będziemy mieli trochę cienia, aczkolwiek są tu bardziej zacienione parcele, ale za to mamy widok na morze bezpośrednio, także coś za coś. My wjeżdżamy na tą parcelę po lewej, bo mamy dwie, tu i tu, a my wjeżdżamy na tą. Także
That breeze making me sweat, making me feel so hot. That breeze making me sweat, making me feel so hot. That breeze making me sweat, making me feel so hot. That breeze making me sweat, making me feel so hot. That breeze making me sweat, making me.
Dobra?
Zacznijcie wszystko z przyczepy wyjmować, o może. Czekaj, to samochodem przyjadę. No dobra.
Przez to, że nie mieliśmy czasu w zasadzie nic jeść, bo musieliśmy opuścić kemping dość szybko, a już jesteśmy na miejscu. Woda wstawiona, czyli szukamy makaronu, a ja mam tu taki bałagan, chyba widzę spaghetti, zaraz go wyjmę. Mamy mięso, mamy cebulę już obrane. Zaraz wyjmę sosy. No i robimy spaghetti. Patelnia już czeka, także do dzieła.
I've had better days, in my mental space. Open this your face, get me out this place. Like you were cheating, don't care how I'm feeling. That was like my best friend, oh damn babe, damn babe. I do whatever I like, that's why they fuck with me, right? We can live up to the hype, that's why I fuck with you, right? That's why you fuck with me, right, right? I do whatever I like, that's why they fuck with me, right? We can live up to the hype, that's why I fuck with you, right? That's why you fuck with me, right, right? You lift me up when I'm down, and I like that. If I'm the lost, you the found, and I like that. We got our
Dobra, mięso się już smaży. Zagotowała nam się woda na makaron. Co prawda mamy dość mały garnek, ale no trudno. Mamy sos boloński. Także zrobimy z sosem. I gdzieś mam schowany koncentrat pomidorowy, który kupiłam wczoraj. Nie wiem, w której lodówce. Ta lodówka nam zawsze słabiej działa, więc pewnie go tu włożyłam. Tylko go nie widzę, nie? Pod lodówkami nie. O Boże, no nie widzę. Jak na złość. Makaron udało mi się bić w wodzie, ale będzie problem z mieszaniem go tutaj. No nie mamy większego garnka, no jest jak jest. Dobra, znalazłam koncentrat. Tak jak mówiłam, był w małej lodówce, tylko nie mogłam go znaleźć. Więc już prawie, prawie i zaraz będzie można jeść 10 minut makaron, także niedługo. Mięso już się nam wysmażyło. Czas na sos.
No dobra, mamy to. Mamy już sosy. Przez odrobina koncentratu. Mamy taki. O.
Gdzie są talerze?
Talerze są tutaj. No, musisz to bardziej otworzyć albo z drugiej strony wyjąć. Może trochę dodamy. Resztę, uważaj. Resztę zostawimy, bo będziemy tu jeszcze robić pomidorową. Nie dzisiaj oczywiście, ale będziemy. A koncentrat może do tej lodówki faktycznie tu jest jednak chłodniej. Makaron już dochodzi, Lara przygotowuje stół. Także spróbujmy wytworu. No, wydaje się dobre. No dobra, tata nakłada już makaron.
No nie jest to do makaronu najlepsze, ale no.
A nie mamy nic innego, także. Mi niedużo, wiesz, jest tak gorąco, że nie mogę.
Uwaga. O. Wiem. Dobra. Dziewczyny, smacznego.
Smacznego. Smacznego.
Jak, a makaron taki jakiś, skąd mamy? Taki grubszy?
No nie wiem, taki był spaghetti.
Ładny. Smacznego w końcu.
Ale gorąco.
No dobra, tak nam dzień mija na nowym kempingu. Tak wygląda nowy kemping. Ustawieni jesteśmy znowu przy plaży. Nawet jeszcze bliżej. O, tu można już wejść, ale Paulina znalazła lepsze wejście.
Są mniej śliskie kamienie, wiesz?
Mniej śliskie kamienie.
I jest mniejszy spad. Tu spokojnie można sobie dryfować w kole petarda.
Byliśmy troszeczkę smutni, że no, u tamtych państwa już miejsca nie było dla nas, ale okazało się, że
A to wydaje się lepsze. Tak, wydaje się lepsze, nie?
to wydaje się nawet lepsze. No i chyba...
A tam masz, zobacz, nie musisz wchodzić po tym dzwonie, zobacz, tam masz takie wejście.
A, w ogóle.
Mhm.
O. Oj.
Teraz już słońce zaszło tam, gdzie jest Lena, jest słońce.
Tak.
Ale tu jest lepsze wejście, bo tam po tamtych kamieniach, nie?
Faktycznie, tu się nie ślizgasz po tych, no.
Nie, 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 to jest lepsze.
W ogóle się...
One są chyba wydeptane, bo tu tyle osób chodzi.
O, jest tam Ilena. No i co jest najfajniejsze w tej wodzie chorwackiej, że no nie trzeba nawet machać i woda cię utrzymuje. Więc o, tam jest przyczepka.
O, jakie fale się zebrały. O, słońce powoli zachodzi. <laughs> Paulina umie pływać. <laughs> Ale mówię, że umiesz pływać.
Ja umiem pływać tak, jak umiem jeździć samochodem.
O, tak samo lubi, znaczy umie pływać, jak samochodem jeździć, a jak to mówi.
Umiem, ale nie lubię.
A gdzie Laura? Aha, Laura. Laura se odpoczywa, bo z maską cały czas nurkowała.
I ma Wi-Fi teraz.
<laughs> I podłączyła się pod Wi-Fi. No właśnie, trzeba też powiedzieć, że jak gdyby lekko cywilizację poczuliśmy na tym kempingu.
A jeszcze pójdziemy zobaczyć restaurant.
Tak, tu jest jakaś restauracja, jest Wi-Fi, jest pralka, jest sklepik i jest małe miasteczko.
I jest sklepik. Market mają. I tam mamy, tam, Michał, tam w ogóle mamy jakieś większe miasteczko.
Co? Tak. Ale co jest najlepsze? Wyspa Pag już jest tam, nie? To nie jest wyspa Pag, tylko jest kawałek już lądu, nie? A no, że tam jest jak gdyby, tak jak jechaliśmy wczoraj do Zadaru, nie?
A ja tak myślałam, wiesz?
Lenora, jesteś?
Nie odniosę kamery.
<laughs> Nie, no nie chodziło mi o to na pewno.
Nie zrobię tego.
O. No woda jest kryształ. A jeszcze raz można polecić. Nie mam butów do morza.
Jako jedyny.
Jako jedyny, ale powiem, że no polecam Shreki. Mają podwójne zadanie. Chronią pięknie i dodatkowo robią jako płetwy.
A ja w ogóle, ja za to zapomniałam ściągać ostatnio butów do wody, bo jest mi strasznie w nim wygodnie.
<laughs>
Naprawdę, bardzo.
No właśnie. A ty masz je z Decathlona, czy skąd je masz?
Tak.
No dobra, na kempingu tamtym, autokemp Żulu, Żolu, Żalu.
Żalu.
Żalu, tak się nazywało. A tutaj jest jak?
Nagrałam to.
Dobra, no to na tym kempingu, co mówiłaś, nie?
Stawka teraz. Stawka.
No.
Jaka nazwa powinna być?
A, dobra, no jaka nazwa? No to napiszę. <laughs> No to płacimy więcej.
O stówkę. Stówkę polskich złotych.
O dokładnie 18 euro. O dokładnie 18 euro jest tutaj więcej. Tam było 50, 50, 52, 50, a tutaj będzie no te 18 tam niecałe więcej, będzie 80 euro, nie? Nie jest najtaniej, bo może...
Chyba 78, wiesz?
Bo można było znaleźć nawet za 60, 64, Ale no tak jak mówiliśmy, ta klima nam padła, nie naprawiliśmy tej klimy, no nie chcieliśmy jechać dalej.
To było błędem, nie?
Chyba tak, wiesz, mogliśmy w tej Rumunii naprawić tą klimę, ale...
Tak, tak. No stało się jak się stało.
No ale no nie, no nie wyszła naprawa tej klimy.
Znaczy klima działa.
Tak, klimatyzacja działa, nie działa nawiew.
Ale działa przy 80.
No 70 już.
Już nawet, no.
Więc teoretycznie jak będziemy jechać znaczy inaczej, jak my autostradą jedziemy stałą prędkością, to nie ma problemu. Problem się robi w momencie, jak jest korek, nie?
Jak czekaliśmy do galerii.
Po mieście.
O, było strasznie gorąco, nie? Więc tutaj to... No mogliśmy to zrobić, ale też, wiesz... W Rumunii pewnie byśmy musieli z dzień, dwa poczekać, wydaje mi się. Pewnie byśmy nie zapłacili za dużo. A mówiłaś jeszcze jak pięknie wyjechaliśmy z tamtego kempingu dzięki nowym oponkom?
Znaczy nagrałam nawet.
No, jednak opony to był dobry wybór.
Nie wiem, co mówiłam, było tak gorąco, <laughs> że ledwo funkcjonowało.
<laughs> Masz, kamerę zanieś. Dobra.
Co? No, rodzice teraz pływają, a ja sobie odpoczywam. Mama już idzie. Zobaczcie. Okej. Idę odpoczywać.
No dobra, podłoga z Action się sprawdza. Jak myślicie? Troszeczkę by trzeba zamieść, ale podłoga z Action się sprawdza, za to krzesełka, no z Biedronki nie? Się wykrzywiły, bo mama usiadła. <laughs> No niestety, no. Krzesełka są do wagi tam, nie wiem, 40 kilo, nie? Więc krzesełka z Biedronki kiepskie, podłoga z Action ok. Dobra, mamy wodę. No, wychodź, o. Żeby napełnić nasz przydomowy prysznic. Dobra. Niestety jeszcze baniaka. Baniaka nie mamy. Więc... Dobra.
No i zaczynamy kolejny dzień. Laura płatkami, a my różaneczkami. Warzywa są, także to jest
Co to za sałata? Mamy takie coś w Polsce?
to taka dziwna, nie?
Dziwna.
Dziwna, dziwna. No ale mamy coś tam.
Gdybym to zobaczył na drodze, to bym nie wiedział, że to sałata jakaś. A może to nie jest sałata, co?
Tak. Michał i jego rozmyślania są z nami.
I zaczynamy dzień.
Smacznego.
Wylewasz.
Ile na mrówki nas zaraz jedzą.
Smacznego. Na pierwszy raz od 2 tygodni. Nie.
Robimy kawę.
No, tak, bo został tydzień, czyli od 2 tygodni prawie. Pierwszy raz robimy kawę. Boże, jak ja dawno nie piłam kawy. No i mamy to.
Ale soczysty jest. Ło. Smacznego.
Smacznego.
Poczekaj.
O, właśnie test.
Posmakujmy.
Dobry czy niedobry? No pychotka.
I jak?
Nie je.
No ja już nie mogę. Arbuz jest tak nabity sokiem, że naprawdę, ale pyszny jest, nie? Jest naprawdę, tutaj kupiliśmy go kiedy? Przedwczoraj? Od tego pana, nie?
Ale poprzedni chyba był lepszy.
Też mi się wydaje, że chyba był słodszy. Aczkolwiek on i tak jest dobry, nie? O, a tu mamy nowe oponki wymienione. No i co? I tak sobie odpoczywamy. A mama? A, nurkuje z maską. Nurkuje, ogląda dno. I jak wakacje?
Dobrze.
Dobrze?
Super.
Te drzewa są super, nie? Zobacz, te zgięte.
No mi się strasznie podoba.
Tu chyba jeszcze jedno jest, nie? Tak. No dobra.
Są mega.
No i pięknie, dzisiaj się zrobiła pomidorowa.
Takie.
Mamy pomidorową, mamy ugotowany makaron i każdemu już się powoli nakłada i zaraz jemy. A dzisiaj dzień nam schodzi na nurkowanie, kąpanie. Czyli taki mamy dzisiaj naprawdę morski dzień, pełen wody.
I co? Mamy pomidoróweczkę?
Aha.
Ty, przespałem robienie pomidorówki. Co się wydarzyło?
To był długi, żmudny proces.
To ja długo spałem i żmudnie?
Nie wiem.
Ile spałem, Lenuś, długo?
Trochę.
Byłaś w wodzie w tym czasie?
Sprzątałam.
I pomagała.
Ładnie posprzątane, tak. Tu ładnie wszystko ogarnięte. Tu też przyczepka. No nieźle, nie? A ja niestety poległem.